Wymorny Minecraft z tej strony i witam was w Deathrunię z Vertezem.
Siemano, cześć, witajcie.
I lecimy, uwaga. Trzeba szybko wyłączyć graczy.
Lecimy Detranika, gdyż w ostatnim czasie detraników było bardzo, ale to bardzo malutko, to było bardzo dziwne, że tak się stało, ale było ich tak bardzo malutko, że bardzo malutko i jako, że bardzo malutko, to nagrywamy.
Dobra.
Oh yeah, madahaka! Uhu! Kup mi składaka, będziemy ziomami.
To jest najlepsza argumentacja ever po prostu, naprawdę.
Co?
Za co, że było bardzo malutko, bardzo malutko, bardzo malutko. Best argumentacja, aż skoczyłem do lawy, nie?
<laughs> Przepraszam.
O Boże.
Przynajmniej cię gwoździem nie przygwoździłem, nie? <laughs> Tak. Strzeliłbym cytatem, ale nowe zasady YouTube'a i te sprawy, nie?
Nowe zasady, nie możemy...
Nie można, nie można. Nie można sobie pozwalać na...
Tak, youtuberzy nagle mają ograniczone słownictwo przez nowe zasady YouTube'a.
Tak, takie bardzo ograniczone, nie? <laughs>
To! Już?
Tak! <laughs> Pan przeszkadzający zwątpił, kiedy trzecią pułapkę po prostu nie udało mu się odpalić, gdy ja sobie biegłem. Stwierdził, a to ja sobie poprzeszkadzam komuś innemu. <laughs> Dawaj, dawaj, bo tu ktoś ma drugie miejsce i będziesz na trzecim.
Dobrze, że mi nie przeszkadza.
Tak, bo on nie da rady cię dogonić.
Ha!
Dobrze! Mamy podium! Oh yeah!
Mamy. No i dobry jestem, kurde, trzecie miejsce.
Ty chyba ten przeszkadzający całkiem zwątpił. <laughs> Stwierdził, no jak on to robi? Jak on to robi?
Gdzie on jest w ogóle?
Nie wiem właśnie. Nie wiem, próbował mnie ubić, po czym sobie chyba odpuścił.
Który to jest?
Dlatego sobie tak biegłem na luzie, wiesz? W sumie nie na luzie, bo się spinałem, żeby mnie tutaj nie dorwał. Może utknął.
Ja go w ogóle nie widzę.
Czekaj, bo...
O, dobra, widzę.
On chyba tu chciał mnie wysadzać. Gdzie on jest?
Na ostatnim etapie.
Aha, okej. Czyli się minęliśmy jakoś.
Cześć, witam.
Hej! Hello!
A czemu ludzie do mnie On wygrał, nie ja, on zostawcie mnie, to on wygrał.
Hello! Ale ty masz fioletowy nick.
Ale to on wygrał.
<laughs>
<laughs>
No nic, a ktoś tu mi machał, a fajnie, dobra.
Że... Dobra, to teraz 7.
7, 7, szybko 7, szybko 7.
Dobra, i głosujemy na...
Na co chcesz?
Może Western?
Okej, V5. Możesz napisać na czacie, oni zobaczą, że masz taki fajny, cudowny nick, to wszyscy tam polecą.
Poproszę, żebyście wszyscy zagłosowali.
Dokładnie. Tak.
I wszyscy yes, okay, my master, I will vote for five. Tak.
<laughs>
No, proszę bardzo, już. Dobra, masz serduszko, proszę bardzo.
No.
Może w końcu coś poderwę na tych serwerach, a nie.
<laughs>
Cały czas tylko zarywam, zarywam i tu. A żeby mnie tak zarwali któregoś dnia, no.
What?
Jaka to by była piękna odmiana, bo to zobacz. Ja zarywam do wszystkich dziewczyn, jakie spotykam na serwerach.
No. Czekaj, bo mi skill parkura uciekł jakoś tak nagle, wiesz? Zauważyłem.
No i zobacz. I tak jesteśmy, to ci opowiem, słuchaj.
No.
Zawsze podrywam dziewczyny, zawsze. Ale żadna mnie nie poderwie. Dlaczego?
No właśnie, no i to jest no właśnie dokładnie to, o czym mówię, no.
No niestety, no. <laughs> Ja chyba przeszkadzam, no.
Nie.
Tak.
<laughs> Nie.
No życie, no. Cześć, cześć. Machacie mi, a ja was będę zrzucał.
No i super.
Co to ma być? Kicked for flying or related.
No i super. Ale co?
Zbagowało mnie, no nie, bo tak patrzę, coś mnie rzuca w góra, w dół, góra, w dół, nie?
No.
Dobra, weź wyjdź stamtąd.
Dobra, wychodzę.
Co to miało być? Jesteś przy tablicy, chodźmy na dziesiątkę. <laughs> Co to miało znaczyć?
Dobra.
Goddammit. Nie chcę być przeszkadzający, bo to już jest zbagowane jakieś. Kurde, jak mam mnie kikować, to ja podziękuję. Jeszcze raz Western?
Mhm.
Dobra. Pere, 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 pe, pe.
Aż normalnie nie wierzę.
Napisałem. Nie wiem. Nie wiem, co się odwaliło, nie?
Proszę, posłuchajcie się fioletowego, no.
A, wbiłem. Zobaczmy.
Wbiłeś tam na dół?
Wygrywa Western. A nie, High City ma 5 głosów. High City wygrało, dobra, trudno. No to High City będzie. O, nie przeszkadzam, bo mnie nie wzięło. Super, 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 super.
Dobra, to jest git.
Mhm. A nie, no patrz, znowu mnie... Kurde, znowu będę przeszkadzał. To chyba gra zadecydowała za mnie, wiesz? Mam nadzieję, że teraz mnie nie będzie rzucało.
O Boże, zielony. O Boże, zielony.
No, to są cituchy wstrętne. O, nie rzucaj. Nie rzuca mnie, nie, nie, nie rzucaj mnie, stoję na shifcie. Stoję na shifcie, nie ruszam się. Nie ruszam się. Nie wykikujecie mnie. Czekaj, o, mogę się ruszyć. Dobra, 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 okej. Okej, okej, dobrze.
To spokojnie.
O nie, to ta runda przez przerąbana. Ojej, współczuję, Hunter. <laughs> Masakra.
Dobra, już widzę, co to jest. Ja
Zawsze mi się ta nazwa High City myli z taką inną rundą. Po nazwie oczywiście. A później wchodzę i tak patrzę, o nie, to zło. To zło najgorsze. W sumie w tym momencie chyba się cieszę, że przeszkadzam, wiesz?
Ja już widzę, co... Ja będę rage'ował.
<laughs>
Boże, dlaczego? Dlaczego?
Nie wiem.
Proszę, nie bij za bardzo.
Spoko, przepuszczę cię przez te pierwsze. O ile ten tutaj nie stanie. No idź stąd, babo! O, poszła, dobra. Dawaj, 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 dawaj. Okej.
Dobra.
Tu im zaaktywowałem coś. Kurde, ta babka przede mną nie ogarnia życia, nie?
Hyc! Uwaga! Lecę.
Spoko.
Dobra. Demet! Ty rzucili. Teraz gdzie? W którą stronę?
Przepraszam.
Tu, dobra. Ja nie, na szczęście mi nic nie zrobiło, to dobrze takie.
Mhm.
Jakby mnie zrobiło, to bym był smutny, ale nie zrobiło.
Ej, co jest? Przebieg po powietrzu. Goddammit, co ty takie lagi masz?
Kurde.
No ty farciarzu jeden, no nie!
Cholerka.
Wyprzedzę w tym czasie.
Dobra, tutaj przeskiknąłem. Tutaj nikogo nie ma, super.
Ej, woda. No co jest z tymi pułapkami dzisiaj? No nie działają. No teraz nie trafiły. Co się tu wyprawia dzisiaj? Normalnie? Ja nie wiem.
Dobra, hyc.
Nie, mamy gościa, który wygra, bo żadna pułapka na niego nie działa, nie? Masakra.
Tu jakiś pewnie.
No pa, nawet strzały nie trafiły. God damn it. O nie, co ja kliknąłem? Za wcześnie, no nic tam. To jest spawn.
Dobra, lecę dalej. Hyc.
Mhm.
Hyc.
O, została wyprzedzona.
Dobra.
A to fajnie, okej.
Hyc. Ojdzie w którą stronę? Tu.
Próbuj.
Może tylko, żeby nie dotknąć.
Kurde. Zawsze zapominam, jak ten gigant działa. Dobra.
Dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Wszedłem.
Ja się może tepnę gdzieś do poprzedniej.
Teraz tu.
Tutaj, okej. Dobra.
Jest i teraz tylko na nitki. Jest. Co? No.
Co?
Przecież no.
Jak typa zestrzeliłem chamsko.
Ale przecież wylądowałem w nitkach.
Co ty gadasz? Może, wiesz co, czasami też mnie tak ubijało dziwnie.
To za dziadostwo. Za niefajne.
Odnawiaj się szybciej. A ty co tu robisz, kurde?
Dobra i...
Przyszło mi tutaj.
Hyc! No nie! Boże, jakbyś to zobaczył normalnie jak u LJ-a. To wtedy tak rąbnął.
Co ty ćwiczysz? Lol, gościu miał cheaty. No cheatek gościa złapałem. Co za typ? To ty lecisz?
Dawaj! Jest. Tak to ja.
Dobra. Ci wyłączę, możesz iść. <laughs> Zabiłem typa.
To poszedłem.
A, nie zdążyłeś? <laughs> A, to taka mapa w końcu.
Dobra, jeden gościu tylko jest.
<laughs> Dobra. Poczekamy, sam nas wywali. Dobra, może teraz będę biegł. Może teraz będę biegł. Chodźmy na DR3.
Dobra.
Dobra, na co głosujemy, panie?
A ja nie mam pojęcia, to teraz ty.
Ja bym proponował albo Jungle Base, albo Legacy.
To możemy Legacy.
Dobra, V2. Wbijaj to tam. <laughs>
Ja się boję po prostu tego Deathruna. Nie wiem dlaczego z tobą zawsze mam coś takiego, że jak biegnę, to ja się normalnie stresuję.
A ja nie wiem dlaczego. Bo ja nawet nie biegałem tam.
A jak gram z innymi, to wszystko w porządku, normalnie lecę, jestem mistrzem, a jak biegam z tobą, to zawsze coś muszę zepsuć, nie?
Ja przeszkadzałem, ale nie tobie.
Zawsze tak mam.
No ja nie wiem, no.
Co to w ogóle jest za jakaś ławeczka tutaj? Co to za jakiś ogród? Tutaj co to za... A, tu nie ma wyjścia, dobra.
Legacy oczywiście. Jakby nie inaczej, nie?
No to bardzo fajno. To teraz ja sobie tylko muszę znaleźć jakieś dodatkowe wejście, poszukać, czy coś.
Mhm. No nie, znowu przeszkadzam, co jest?
Co ty gadasz?
Gdzie się to zmienia? Da się ustawić, że chce się biegać, ja nie ustawiłem, że chcę przeszkadzać. No dobra, dobra. Psuję innym życie, taki tytuł odcinka, nie?
Mhm.
<laughs> Wygrał w pierwszej arenie, a później przeszkadza, nie? A może to...
Znalazłem dziewczynę, która się nazywa Abitato.
Abitato?
No, Abitato.
Tak, tak. Abitato, bi! <laughs> Typowy tekst po przyjściu z wywiadówki. <laughs>
<laughs>
Ja sobie pobiegnę, zobaczę, co my tutaj mamy za trapy. Tutaj podłoga, okej. Push a player out window.
Wiem, jaki to jest poziom, dobra. Ale będzie ciężko.
Mhm.
O.
13, 12, 11, 10,000. <laughs> O, mogę biegać.
Dlaczego?
Pamiętaj, że pierwsza nie ja stoję, uważaj.
Dobra.
La la la.
Okej.
La la la. O ty, fierciarzu jeden. Przykro mi, spadłeś. W kupę wpadłeś.
Teraz ja.
<gasps> Uważaj! Udało ci się?
Udało mi się.
Super, czy lubiłem kogoś innego. Biegnij, tutaj nie puszczam nic, nie puszczam nic, biegnij, biegnij. Dobra, nie, nic nie obstawia przodu, także... Jest! Dobra, biegnij, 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 biegnij szybko.
Biegnę.
Biegnij, bo ja tutaj już stoję, biegnij, biegnij, biegnij. Dobra, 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 już mogę, tak? Jakby coś?
Tak, wszystkie.
Okej. Okay. O fuck, tu się... Dobra, odpuszczam z tym. Biegnij, uwaga, bo cię dogania.
Przeskoczyłem już kolejne.
Cię dogania, cię dogania, cię dogania. O shit, uwaga, uwaga, uwaga.
Nie! TNT des.
Jest, kurde, jest! Oh yeah! Ubiłem tamtą osobę, którą przemęczyłem w tamtej arenie. Oh yeah! Dobrze.
Dobra, ja tutaj skikam na górę mocno szybko.
Biegnij, biegnij. Jesteś pierwszy, nikt obok ciebie nie idzie, wiesz?
No super. Jest!
Oprócz tego chama, którego ciągle próbuję ubić.
Jest! Udało się!
Brawo!
Pierwsze miejsce! Fuck yeah!
Woohoo! Oh yeah!
Dobra.
No kurde, musiałeś skoczyć akurat teraz.
<laughs> Dobra, ja sobie zobaczę, jak tam inni sobie radzą.
Mhm. A tu mam jeszcze fajne takie przejście.
Dobra, te.
Prum, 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 prum. Ale widzisz, masz wygraną. Ja się ucieszyłem, bo kogoś ubiłem, nie?
No i o, proszę bardzo, i gitara.
<laughs> No.
Dobra, teraz tutaj.
Haha, Snoop Dogga ubiłem.
<laughs>
<laughs> Sorry, Snoop.
I który był Snoop?
Czwarte i piąte miejsce.
Piąty, ho ho.
Piąty. Snoop Dogg.
Wyprzedziłeś zielonego! Haha. Bo jesteś na pierwszym, zielony był na drugim.
Bardzo się cieszę w tym momencie. Jestem spełniony.
No. No gościu debilu przeszkadzający, no przyszedł, odpalił pułapkę pustą, nie? Za typ, weź się ogarnij życiowo. Ej, Hunter pierwszy! Brawo ty! <laughs> G, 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 H, G, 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 G.
Ha, ha, ha. G, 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 G.
G, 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 G.
G, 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 G.
Dobra, ostatnią jakoś? Chodźmy na dwa...
Chyba mamy już wystarczająco.
Tak? A ja bym chciał jeszcze jedną przebiec, bo w sumie jedną arenę tylko biegam. To dawaj na 12 szybko.
A dobra, 12 wbijam.
I dawaj zagłosujmy na czwóreczkę. V4. Czekaj, gdzie to mogę sobie zmienić klasę, co? Achievements nie, customization menu. Change HUD banner.
Customizations menu, change role.
Rabbit banner. Ok. Change settings. Click. Aha, to tutaj musimy mieć odpalone intro. Change role. O, super. Random role. Okej, dobra. Dobra. Dobra, jestem szczęśliwym człowiekiem.
Dobra, to lecimy w takim razie zaraz z kolejnym arenem Alaran Ruins.
Okej, nie mogę tego banera. Nie mogę tego banera zainstalować. Dobra, będę biegał, będę biegał, będę biegał, będę biegał.
Jakiego banera, że co?
A bo tu czasami z banerami biegają, nie? Jak coś kliknąłem, ale mi nic się nie wyświetliło. Ale będę biegał, będę biegał, będę biegał, będę biegał.
Ja też będę biegał, a mi jakoś tak mocno przyspieszyło.
A to będziesz przeszkadzał, będziesz przeszkadzał. A ja będę biegał. Przeszkadzasz, co nie?
No.
<laughs> A ja będę biegał. <laughs> Jaki wkurzający tekst, nie? Tak podchodzisz do kogoś, będę biegał, będę biegał. <laughs> Dobra, już nie mówię. <laughs> No witaj, panie Steve'ie. Jack Wang!
Nie będę biegał.
<laughs> Dobra, poczekam.
<laughs>
Tu jakieś pedobery biegają. A nie.
Będę biegać.
Nie, ty akurat będziesz przeszkadzał. <laughs> Zwykły Steve, przerobiony Steve.
<laughs> Proszę mnie wypuścić.
Zwykły Steve, przerobiony Steve. Co się tu dzieje?
Proszę mnie wypuścić stąd. Halo.
O nie, on ma rangę Speedstara, a ma niebieski nick. Pierwszy raz kogoś widzę tak. O nie! Nie było fresh startu! O shit! Bro!
Chyba zabiłem kogoś?
Fist.
Zabiłem kogoś znowu?
To dobrze. Hunter na propsie. Hunter.
Ktoś rzucił giganta, to nie byłem ja.
Wow! Ale ktoś mnie wystrzelił w pintala. O pintala, za pintala. Kto ci kopsnie dziś? Nie, nie, nie.
Dolara.
O właśnie, właśnie. Dolary na propsie, a nie jakieś dzikie kroksie, co?
Dobra.
Kurde, nie udało mi się zabić gościa.
Proszę nie wylączaj podłogi. Ploks, ploks, ploks.
To nie ja robię.
Jest, okej, okej. Super git malina. Kto ci zrobi dziś w bombira? Hej, yeah.
Dobra, tutaj na dół.
Kurde, ten gościu się na mnie uparł, jak ja pierdzielę, jakbym mu kanapkę obiecał. No, no patrz, no patrz, no, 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 goddammit, nie dam ci kanapki, gościu, teraz to już przepadłeś. Weź mu napisz, że mu nie dam kanapki. A, dobrze.
Napisałem.
Okej.
Biegnij tu.
Ekstra.
Ha! A, <laughs> spadnął.
<laughs> Szybko, szybko, jest! Już mi możesz kupę zrobić. A, nie będzie kanapki. Ho, ho. Jest pierwszy!
Napisałem mu, że nie zrobisz mu kanapki, także spełniłem swoją rolę.
Hehe. Także nie będzie. Dziękuję, dziękuję.
O, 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 o.
<laughs>
I siema.
A, utknąłem. Super, niewidzialne bloki jak zwykle na propsie.
Ha!
Patrz, jak sobie nie radzą.
<laughs> Ha! Kurde.
Znowu ubijasz tam?
No, zestrzeliłem jednego tak śmiesznie. Chodź na schody, chodź na schody, chodź na schody.
<laughs>
Chodź na schody.
Jack Wang trzeci, ten co mi machał. Ło, ale schodki poznikały. Dobra.
Ten achievementa w ogóle odkryłem.
Jestem przy mecie. Tak? No fajnie.
Jakiegoś. Jeszcze raz i... Lecimy!
<laughs> Gdzie jesteś dokładnie?
<laughs> Przy schodach tych znikających.
Aha, i ich trolujesz?
No.
Okej. <laughs> Oh yeah!
Jest! Vertez pierwszy!
No. No i jest fajnie, i jest fajnie. To mi się podobało. No. Dzień dobry, dzień dobry, dobry, hej, hej.
Dobry, witam, witam, witam.
A witam, witam, cześć, hej, hej. No, to teraz możemy fajnie kończyć. Ja jeszcze zrobię sobie tutaj przepowiednie, bo tutaj są takie wajchy. Można sobie wajchać. O.
Też sobie wajchnę, tylko jestem na innym lobby, bo ja jestem na tym VIP-owskim lobby.
Oj, proszę bardzo, tu mi wskazało, że congratulation, dziękuję.
No mi też.
Następnie będzie, opatrz, znowu congratulation. No i 100 tokenów razy 2 i tyle, i tyle. Czyli okej.
Mi same dziadostwo leci.
Okej.
Mam 31 enchanted kryształów, nie?
Tak.
Tak będę się bawił, a mi nic nie poleci ciekawego. Nie, nie bałem się, bo to jest oszukana gra jakaś.
Ja niedawno coś mi się takiego wylosowało, jakiś legendarny drop, coś takiego, no nie?
No.
Także to było fajne, bo akurat mogłem tylko raz pociągnąć za to, no nie, bo tyle miałem punktów. I tak wajchnąłem i tak, o kurde, to dobra przepowiednia. Okej.
Ja rzuciłem już razy 20 i dalej mi nic nie poleciało.
<laughs> To kończymy. Dzięki za oglądanie, jeżeli wam się podobał ten odcinek, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie, my wam bardzo dziękujemy za oglądanie. Wbijajcie do Huntera, wbijajcie do mnie, mamy fajne odcineczki i się dzieje fajna akcja, także no. Także dzięki raz jeszcze. Co, coś chcesz dopowiedzieć?
Tak, cześć. O, ty złote jabłka trafiłem!
Cześć. A ty kurde.
50 tysięcy...
Co?
Co tam trafiłeś?
Patrz! Mr. Hunter, patrz co się na ty! Just one heirloom price! To kurwa!
<laughs> Wylosował.
Ty, no 3 złote jabłka trafiłem, człowieku, no jo!
No.
Stawiam wszystkim drinki na tym serwerze, nie?
50...
Po prostu open bar robimy, na mój koszt. Ja pierdykam.
Czekaj, 50 tysięcy tokenów wylosowałeś?
No?
O ty dziadu, kurde.
No patrz, Mr. Hunter będzie just one heirloom price.
My jesteśmy na innym tym, my jesteśmy na innym lobby, to nie widzę, to zobaczę u ciebie na nagraniu, jak to wyglądało.
O ja pierdziu, człowieku.
No to widzicie, ja tu powiedziałem Hunterowi, że zdobyłem legendarny itemek, a Hunter zdobył legendarną wygraną w tokenach. No i kurde, wszystko się tutaj wyrównało, no.
Gitara siema, <laughs> wygrałem.
I fajno, i fajno. I tym bardzo pozytywnym akcentem kończymy nasz dzisiejszy program Deathrun. Było mega przyjemnie, jesteśmy wygranymi, dzięki, na razie i cześć, żółwik. Woo!